Witam. Chciałem zaprezentować grę elektroniczną Familiada lub Kto Pierwszy, z czego się składa zestawik z samej gry oraz z zasilacza. Zasilacz podpinamy tutaj do wejścia gry, do kontaktu. I na czym polega gra? Gramy tak jak w Familiadzie, czyli dwie osoby siedzą albo stoją naprzeciwko siebie i uderzają w grzybek. Jeżeli pierwsza osoba uderzy, to druga osoba już nie ma możliwości włączenia grzybka, więc na przykład po odpowiedzeniu na dane pytanie resetujemy grę i zaczyna się na przykład kolejna runda. Nie ma możliwości, aby dwa grzybki zaświeciły się jednocześnie. Popatrzcie na to. Ten akurat był pierwszy. Teraz ten był pierwszy. Obudowa jest wykonana z aluminium. Myślę, że wysoka jakość wykonania jest tutaj i możemy dzięki takiej grze bawić się. Link do kupna w opisie, jakby ktoś był zainteresowany. Serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że Karolowi Strasburgerowi również by ta gra się spodobała. Pozdrawiam.